Warsztaty ze zdobienia porcelany to kolejna propozycja Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Sędziszowie Małopolskim, z której podczas wakacji skorzystała spora grupa małych, utalentowanych mieszkańców gminy. Zajęcia odbyły się 17 lipca, a poprowadziła je instruktor Magdalena Bielecka.
Sztuka malowania porcelany jest znana nam już od długiego czasu. Natomiast w naszym Domu Kultury jest ona kultywowana od około 1,5 roku, od kiedy prowadzimy te zajęcia. Prowadzimy je regularnie, zarówno podczas ferii, jak i podczas wakacji. Sztuka malowania porcelany polega, tak jak sama nazwa mówi, na zdobieniu przedmiotów codziennego użytku. Czy są to filiżanki, czy są to kubeczki, talerzyki, cała zastawa, po prostu ograniczona jest tylko własna wyobraźnia.
Malowanie porcelany to proces, który wymaga odpowiedniego przygotowania i cierpliwości. Polega na nanoszeniu wzorów na powierzchnię porcelany za pomocą farb, a następnie utrwalaniu ich w wysokiej temperaturze. Ostateczny efekt to wyjątkowe, niepowtarzalne zdobienie.
Takie zajęcia uczą nas tego, że jeżeli bardzo czegoś pragniemy i do czegoś dążymy, czy jest to taki prosty, prozaiczny cel, jakim jest na przykład piękny kubeczek codziennie rano, warto się na tym skupić, warto włożyć swoją pracę, swoją cierpliwość do tego, aby właśnie powstało takie małe dzieło. Uczą też na pewno cierpliwości, uczą samodyscypliny, jak i rozwijają kreatywność oraz motorykę dziecka.
Malowanie porcelany to piękna i rozwijająca aktywność dla dzieci, pozwalająca na wykazanie się wyobraźnią czy starannością. Wpływa na rozwijanie zdolności manualnych, ale również na satysfakcję i poczucie spełnienia.
No, malujemy różne kubki, talerze, miseczki. Najpierw panie nam rysują wzorki, a potem malujemy farbkami.
Malujemy różne rzeczy z porcelany, a ja zrobiłam talerzyk we wzory jakieś błyskawice i gwiazdki. Najfajniejsze w tym zajęciu jest wymyślanie różnych koncepcji, jak to rozplanować.
Swoje dzieła dzieci zabrały na pamiątkę do domu. Być może warsztaty w Sędziszowskim Domu Kultury będą dla niektórych z nich początkiem dłuższej przygody ze sztuką malowania porcelany.